Hej, hej, dzień dobry, witam, witam bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Tym razem nie zaczynam z samego rana, tylko słuchajcie, jest 18, ale to jak gdyby nie gra. Rzadko kiedy sobie nagrałam o tej godzinie, zawsze mi się to kojarzy, że nagrywam rano. Miałam dzisiaj nagrywać od rana, ale powiem wam, że tak mi jakiś dzisiaj cały dzień boli głowa. Spędziłam też w ogóle dzisiaj tak dzień z moją mamą, gdzieś tam jeździłyśmy, załatwiałyśmy sprawy do lekarza. Ja byłam w międzyczasie na zakupach w Lidlu, w Pepco i nie wiem, czy gdzieś jeszcze, i powiem wam, że tak już od rana mnie ta głowa pobolewała, ale tak mnie ćmiło, ćmiło, ćmiło. Brałam tabletkę w międzyczasie. Czy ona mi pomogła, nie wiem. I teraz mnie znowu dalej boli, chociaż przed chwilą był moment, że mnie nie bolała. Nie wiem, teraz znowu zaczęła. Pokażę wam zaraz, co dzisiaj kupiłam w Pepco i nie tylko. Aha, ale włączyłam sobie teraz serial na VOD. Ja w ogóle lubię tą sekcję archiwalne. Matki, żony i kochanki, nie wiem, czy pamiętacie. Ja pamiętam, jak leciało oryginalnie to w telewizji. Nie wiem, z którego to jest roku, ale pamiętam. I pamiętam, że lubiłam wtedy ten serial i postanowiłam go sobie teraz odświeżyć. Jest dużo odcinków i odcinki są długie, także go już oglądam trochę czasu. Ale ostatnio oglądałam na Netflixie, bo ja na przykład ogólnie uwielbiam, <laughs> powiem wam, Netflixa, pomimo że jest tam strasznie ciężko znaleźć dobry serial, film, naprawdę jest ciężko, także jak coś macie, to polećcie. Żadne oczywiście dla mnie horrory, science fiction to takie nie. A ja oglądałam Obserwator. To jest taki serial, taki trzymający w napięciu, spoko, fajny. A w sobotę wieczorem sobie oglądaliśmy z Adrianem jakiś taki film. Taki też był w miarę fajny, taka tematyka, bo z reguły jak wybieram z Adrianem jakiś film, to też musi być jakiś właśnie taki dramat trzymający w napięciu. A że już nie mogliśmy nic znaleźć, ja mówię, dobra, wiesz co, włączmy po prostu coś innego, bo nie tylko zawsze wyszukujemy jakieś takie te dramaty trzymające w napięciu, tak, z jakąś taką zagadką. Tego typu właśnie filmem był ten Obserwator, serial, ale nie pamiętam, jak się ten nazywał. Głowa mi boli strasznie. Idę wam pokazać, co kupiliśmy. Co ja kupiłam. Może tak. Pierwsza rzecz to jest, już słuchajcie, coś na święta. Dlatego, że byłam w Artpolu, to jest tu w Koszalinie taka hurtownia, dekoracje do domu. Tam są przepiękne rzeczy. I kupiłam już takiego jednego ołowianego żołnierzyka biało-srebrnego.
Na święta. Mama też sobie takiego kupiła. I dokupię sobie na pewno następnym razem, jak będę, drugiego. Występują one w różnych wersjach kolorystycznych, szarych, cały srebrny był też, może drugi będzie cały srebrny. W zeszłym roku powiem Wam, że jak szukałam, to nigdzie nie widziałam. Dlatego kupiłam już z takim, że tak powiem, naprawdę sporym, sporym wyprzedzeniem. On już sobie po prostu będzie czekał. W ogóle jak widzę nawet teraz w Pepco coś biało, srebrnego i tak dalej, to kupuję już teraz, bo później tak naprawdę jak się chce, to tych rzeczy już nie ma. Aha, tutaj żeby wejść. Dobra, idziemy dalej. Dobra, teraz jesteśmy w sypialni i pokażę Wam zakupy z Pepco. Dzisiaj trochę rzeczy jest z tego Pepco. Rachunek opiewa na... Aha, bo ja dwa razy, bo jeszcze kupiłam takie słodycze. Te bluzy, w ogóle ja uwielbiam właśnie tą kolekcję Turtledove London. 25 zł. Tylko Aleksowi mogę kupować i to już też, wiecie co, ostatni rzut, no bo on nosi jeszcze 98, a to już jest ostatni rozmiar. One są na takim delikatnym kolarku i tu jest szara w czarne kropy. Piżamka. Nie piżamka, tylko bluza. Do żadnego z tego nie było spodni. Tutaj jest taki kolor ceglany w choinki. I tu była wersja zapinana. Super są te bluzy, bardzo fajna jakość. No i takie w moim stylu printy. Także tu mamy taki ceglany. I jeszcze taki żółty, taka musztarda. Też w takiej jak gdyby choinki. To jest może taka wersja trochę bardziej świąteczna, ale takie to nie zbyt dla mnie świąteczne. A kosztowały tak, to jest bawełna organiczna. 25 zł. A ta ceglana pewnie też tyle samo. 35 zł kosztowała ta. Fajne mają też takie wykończenia tutaj, ściąga, czy takie te naszyweczki, bardzo, bardzo fajne. Tak naprawdę każda z nich będzie po prostu pasowała do czarnych leginsów. Przez to, że ma te czarne gdzieś tam dodatki. Udało mi się, słuchajcie, złapać ostatnie szare dwie skarpety. Widziałam właśnie, że w tym roku w Pepco są szare i białe, także się rozglądałam. Kupiłam też takiego renifera biało-srebrnego, który w ogóle kosztował ile? 15 zł, póki jeszcze właśnie jest. I te skarpety były już dwie ostatnie. Mam nadzieję jeszcze albo spotkać szare, albo białe, obojętnie. No ale takie skarpety nie zdarzają się często. Naprawdę, także dwie jeszcze po 7 zł, no to już w ogóle. Tu jeszcze z tej samej serii dla Alexa, to jest już long sleeve.
Taki kolorek pistacjowy, też z czarnymi. Tu jest jeszcze jedna skarpeta. I słuchajcie, w końcu znalazłam piżamę. Tak długo gdzieś tam cały czas przeglądałam piżamy, a to ja z reguły właśnie w Pepco, Sinsay. I nic mi się cały czas nie podobało takie te piżamy. Już myślałam, że ta z Harry'ego Pottera będzie fajna, ale dla kobiet jest z białą górą, ja nie lubię białego koloru. A dzisiaj wchodzę do Pepco i spodobały mi się dwie. No to mówię, od razu biorę dwie, no bo tyle czasu mi się nie podobała żadna. Przepiękna, właśnie taką chciałam sobie, powiem wam, kupić, że z zapinaną tą koszulą jak gdyby. No i jest w panterce. Ta kosztowała złotych 60, to jest LK. Przepiękny, to jest taka panterkowa, ale trochę z tą taką oberżyną, co ostatnio kupowałam tą bluzę z Cardio Bunny. Także taka właśnie koszulowa, zapinana na guziki, ale jest to bawełna, super. A spodnie są proste, no szkoda, lubię jak są zwężane, no ale nawet w sumie w sklepie nie spojrzałam. Jest po prostu prosta nogawka, jeżeli chodzi o spodnie, taka panterka. A druga jest już jako niby świąteczna, ale po prostu dla mnie nie jest to taki typowo świąteczny wzór. Ta kosztowała 50 zł i ona jest z takiego przyjemnego, lekko grubszego materiału, ale nie zawsze, nie też tak bardzo. Zobaczcie, jaki piękny motyw, taki leśny, jakieś jelonki, tak się raczej nie spotyka. Zazwyczaj teraz dla dzieci robią takie printy. No, także to jest takie fajne, bo to jest takie lekko będzie cieplejsze. A spodnie do tego są, o, ze ściągaczem, to super. Ja lubię, jak są właśnie spodnie ze ściągaczem. Także takie dwie piżamy. Ta nie wiem, czy nie będzie prześwitywała trochę. No dobra, zobaczymy. Także takie duże zakupy dzisiaj w Pepco. Chłopaki wyszli na dwór, chociaż słuchajcie, wyszli, nie wiem, 5 minut, 10 temu, a już jest ciemno na dworze, bo jest 6 godzina. Ale mieli wyjść po 5, <laughs> tylko tak się zeszło, zanim się zebrali i tak dalej, i tak dalej. Zrobiła się 6, już jest o 6 ciemno. Zaraz będzie, za tydzień będzie już o 5 ciemno i wtedy przestawimy czas i będziemy mieli od 16 już ciemno. I to jest dla mnie, słuchajcie, tak niewiarygodne, bo to jest taki... Ja cały czas czuję, jakby z tydzień temu jeszcze były wakacje, a już wchodzimy w zimowy czas. Nie umiem się na to przestawić, naprawdę jest mega, mega ciężko. Już w piątek idę na nowe paznokcie.
Czarne mam, te mi się bardzo dobrze trzymają. Prawie będzie, słuchajcie, 5 tygodni jakie mam. Mam tutaj odrost, ale ja na ten odrost nałożyłam sobie brokatową hybrydę. Takim cienkim pędzelkiem sobie tylko tak, że tak powiem, uzupełniłam. Nie ruszałam całych, lekko je skróciłam, przez to nie są mi teraz wygodne, bo są trochę takie przygrube przy końcach, ale one się cały czas bardzo dobrze trzymają. Także w czwartek wieczorem po prostu będę musiała je sobie skrócić, ściągnąć, spiłować. No i iść w końcu na nowe paznokcie po 5 tygodniach. No. I będą teraz na pewno czarne i coś z panterką. Zobaczymy, co się da wycudować. I to chyba tyle na dziś. Idę sobie właśnie teraz odpocząć. Chłopaki poszli na dwór. Ja sobie teraz trochę odpocznę. Poogarniane jest w domu, można trochę odpocząć, bo oni przyjdą i znowu będą krzyki i wrzaski pewnie na cały dom. A my będziemy widzieć się już jutro. No i cześć, cześć. Mamy już kolejny dzień. Taki jeszcze, słuchajcie, ranek. Jest bardzo wcześnie, jest godzina 10. Ja już jestem... Nie, Boże, jest 20 po dziewiątej tak naprawdę. Na 10 mam właśnie do lekarza. Także zobaczymy, co dzisiaj powie mi lekarz. Mam porobione wyniki. Powiem Wam, że tak na moje oko z tych wyników, no to jestem zdrowa. Nic mi nie jest w żadnym kierunku, ani tarczycy, ani tej insulinooporności. Ale zobaczymy, co powie mi na ten temat lekarz. Ubieram się. I co? No i będę się zbierała. Uprzedzę tylko Wasze pytania, że tak. Tutaj mam biżuterię z mojego sklepu, MssGold, zapraszam. I to ta przepiękna bluzo-sukienka, bo to ja mam ją teraz na przykład do leginsów, ale do takich czarnych kryjących rajstop też ją nosiłam. Ja zbierałam na nią zapisy, ona jest cudowna, ja ją bardzo, bardzo dużo noszę. Ona jest, to jest taka, wiecie, z kapturem tutaj, z taką fajną naszywką. Jest filmik chyba na stronie MssGold i tam się można było na nią właśnie zapisywać. Dobra. Ubieram się i odzywam się do Was później, bo chyba po lekarzu od razu bezpośrednio przyjadę do domu. Nie mam w planie nigdzie dzisiaj już zajeżdżać. Już wczoraj gdzie miałam, to pozajeżdżałam. Także odezwę się już z domu. No i jestem, słuchajcie, jestem już po wizycie, już jakiś czas właściwie jestem w domu. Ale wpadłam w taki, że tak powiem, wir ogarniania, bo mam trochę tego ogarniania, prania, wiecie, to zawsze się tak jakoś potem wszystko nazbiera.
Że naprawdę. I co? Co tam u tego, słuchajcie, lekarza? No to zaczęliśmy już jakieś tam leczenie w tym kierunku. W kierunku trochę właśnie podwyższonej u mnie jednak tej glukozy, ale najpierw musimy uspokoić moje jelita, jak to pani doktor powiedziała, bo ja mam naprawdę też spory problem właśnie z jelitami, z pracą tych jelit, także dostałam taki antybiotyk na właśnie, chyba to jest na zapalenie jelita, czy coś takiego. No, także teraz to, mam następną wizytę za 3 tygodnie i będziemy dalej wdrażać jakieś też leki, zmiany, ale niekoniecznie, wiecie, dieta. Pani doktor mi powiedziała, że dieta to nie jest w ogóle dieta, że nie jest to coś dobrego. Przechodzenie na dietę, eliminowanie danych, zabrakło mi słowa, danej kategorii produktów, wiecie o co chodzi, wszystko musimy mieć w naszej diecie, nie możemy eliminować, jeżeli nie mamy na coś uczulenia, alergii tego czy tego, po prostu używajmy tego mniej. No zobaczymy jak to będzie się tam dalej rozwijało, czy będę zadowolona z tego leczenia. Teraz cały czas ogarniam, w międzyczasie jeszcze piję sobie gdzieś tam kawę i jest już właściwie godzina 1:00. Dzisiaj też przyjedzie Ola z moją mamą, z dzieciakami, także zobaczę, czy będę nagrywała, czy dopiero później, a wieczorem będę robiła znowu właśnie transmisję, także zapraszam serdecznie i chciałabym jeszcze tutaj tylko bardzo serdecznie podziękować. Ostatnio przeczytałam taki komentarz na moim Facebooku. Hej, jestem z YouTube'a, jestem tu, żeby Cię wspierać. No jest mi po prostu, aż łzami się kręci teraz w oku. To było strasznie, strasznie miłe, że jesteście i że po prostu pomagacie. Naprawdę. No hej, jestem. Słuchajcie, poogarniałam chałupę, teraz przyszedł czas na odkurzanie i mycie podłogi. I tak sobie właściwie pomyślałam, że kurde, mam już ten mop, no ten robot, który myje i odkurza, już od Dnia Matki, a ja w sumie Wam nic o nim jeszcze nie wspominałam. Pamiętacie, jak jakiś czas temu Spory czas temu pytałam Was właśnie o coś do mycia podłóg i tak dalej, i tak dalej. I wtedy sporo z Was oczywiście poleciło mi Hizero, ale bardzo duża też część, słuchajcie, poleciła mi właśnie tego mopa. I to jest Redkey. To jest, słuchajcie, Redkey. Właśnie jedna dziewczyna mi napisała, wiem, że pewnie sporo osób poleca ci Hizero, ale spróbuj to, bo jest to taki tańszy jego zamiennik do dostania, słuchajcie, na AliExpress. Przynajmniej ja go tam kupowałam, nie wiem, czy gdzieś jeszcze tutaj jest stacjonarnie dostępny. Jest dużo tańszy, działanie identyczne, super sobie radzi. Ja go, tak jak mówię, zażyczyłam go sobie na Dzień Matki, czyli już tyle czasu go mam. I powiem Wam, że tak w ogóle, to ja w sumie jak go dostałam, muszę zapalić światło, jak go dostałam, to ja nagrałam wtedy o nim film. I ja ten film mam w ogóle na karcie. Mam taki open box, jak to wygląda, jakie są jego funkcje, także dajcie znać, czy chcecie, żebym Wam wstawiła ten zaległy filmik. Wtedy tak jakoś mi się coś nie złożyło, a potem mówię, a to już tyle czasu minęło, ale w sumie warto o nim posłuchać. On jest, słuchajcie, do wszystkich powierzchni twardych. Odkurzę, myję. Tutaj mamy też pojemnik na czystą wodę. O, nie pokazuję. Niżej mamy brudną wodę. Ja go kocham. Ja go kocham i słuchajcie, powiem Wam od razu też, jak radzi sobie z powierzchniami połyskowymi, bo mi też o to bardzo chodziło. Może nie jest jakaś, wiecie, rewelacja, ale rewelacja to wydaje mi się, że może być tylko i wyłącznie, kiedy po prostu wypolerujecie waszą podłogę. To tak jak, nie wiem, połyskowe wazony, srebro i tak dalej. To wszystko trzeba polerować, żeby miało to połysk taką suchą ściereczką. Ale mycie tym w zupełności mi, słuchajcie, wystarcza. My polerujemy podłogę naprawdę raz na jakieś kilka miesięcy, a tak do takiego codziennego użytku używamy właśnie tego robota, tego odkurzacza, który jednocześnie zbiera Wam okruchy, bo odkurza i ma też nakładkę, pobiera wodę, myje. Mało tego, kiedy coś Wam się rozleje, nie wiem, dziecku spadnie ketchup, to możecie śmiało odpalić tą maszynę i po prostu to zebrać.
Także Redkey. W następnym vlogu, słuchajcie, bo ten już pewnie będzie po prostu za długi, jakbym miała dołączyć, bo ja tam sporo mówię o tym. Wszystkim robię cały unboxing. Jest cudowny i naprawdę na taki dzień mamy, czy teraz może zbliżają się już święta, jest to cudowny prezent. I nie kosztuje aż tyle. Dobra, ja już wymopowałam całą podłogę i wystarczyło mi, o tu mam omijaka, wystarczyło mi na to pojemnik jeden. No, także taki przyjaciel domu. Słuchajcie, mój swoje miejsce ma tutaj w spiżarni. Nie wiem, czy ja w tamtym filmiku o tym wspominałam, czy nie. Dopowiem tutaj po prostu, on oprócz tego, że właśnie myje, tutaj jest ta szczota myjąca, tutaj się cały syf zbiera, to trzeba potem wymyć. To on ma też funkcję oczywiście self-cleaning, którą tutaj sobie teraz
Self-cleaning start.
naciskam i on się sam czyści. Zobaczcie, jak podchodzi poziom brudnej wody. A tutaj jest poziom czystej wody. Już koniec. Już się skończył. Tutaj trzeba będzie za chwilę wylać to, wyciągnąć szczotę, opłukać. Szczota się tutaj...
Please empty dirty water tank.
No właśnie, to teraz powiedziała maszynka, żebym opróżniła to. Wyciąga się ten wałeczek się wyciąga, on tutaj jego się odkłada z boku, on się suszy. I najlepszym dowodem na to, jak dobrze myje taki mop, jest to, że słuchajcie, jak brudna jest woda po prostu. Tyle.